Moi drodzy, zrobimy sobie porównanie tego 76 part 2 z tym remasterowanym całym epizodem i powiem wam szczerze, że no jest duża różnica, chociaż jakość tego nie jest zbyt duża. Będziemy sobie rozmawiać też na temat tego, więc zostawcie lajka, tu wbijmy dużo łapek, bo porównamy sobie to. Tylko no jakością to nie powala, tylko w 700p to tak średnio. Okej, może tutaj będzie lepiej to wyglądać, słuchajcie. Wydaje się, że odcinki nie były tak zmienione, ten część pierwsza, natomiast dwójka jest kanoniczna. Boom już powiedział oficjalnie, że nie bierzemy pod uwagę parta drugiego, tylko full epizod i to on jest kanoniczny tym głównym, czyli wychodzi na to, że te wszystkie teksty, które powiedzieli TV Meni, one się po prostu zerują, tak? I jest zupełnie inaczej, bo to myślę, że to byłoby... Czemu Boom tak zrobił? Wydaje się, że to byśmy wyciągli zbyt duże wnioski, że dojdzie do wojny domowej. Myślę, że tutaj nie będzie wojny domowej, tylko tu będzie taka, wiecie, obrażą się i tak dalej, nie będą pomagać, ale nie wystąpią przeciwko sobie, nie? TV Meni i kamery. Natomiast pytanie, jak oni tutaj te dźwiękowe rzeczy zmienią, nie? W tym porównaniu. No i tutaj na razie nie widać żadnej różnicy. Wydaje się, że od parta drugiego dopiero nastąpi ta różnica, nie? Mi się wydawało, że odcinki są jakby jaśniejsze, dużo więcej widać, nie? Te całego odcinka. No i potem oczywiście przejrzymy sobie cały ten full epizod, głównie część drugą, w zwolnionym tempie, ale to już jutro, żebyśmy znaleźli dokładnie nowe rzeczy. <laughs> To jest ten. Ale to już widzicie, że to są te jednostki, które atakowały bazę Skibidi Toilet. One są ulepszone. A te, co są w mieście, są te stare, które nie dostały ulepszeń, nie? Co ciekawe, to te mniejsze jednostki można łatwiej zniszczyć, nie? To myśleliśmy, że Astro aż są aż tak niepokonane, ale te podstawowe ich jednostki to jeszcze jakieś szanse mają te kamery i sojusz i w ogóle toalety, nie?
Prosto w głowę. Te hełmy je dużo, bardzo chronią te astrotoalety, nie? Bo jak nie ma hełmu, to od razu go, widzieliście, z tego lasera zjechał. Tu jest jeszcze oczywiście część pierwsza. Wydaje się, że pająk kamera się uratował, słuchajcie. Razem z tym elitarnym large'em. Bo poszli w zupełnie inną stronę, w innym kierunku niż reszta, nie? Niż ten POV. O, jest i kamera Spider. Tu ładnie ich tutaj jedzie. To się nazywa moc. Cyk go, dobrze jest. No i kciuczek w górę. No i zacznie się zaraz część druga, o teraz. I widzicie, oni w lewym, powinien on tu zrobić, że to lewy teraz mówi, nie? Bo w tym full epizodzie nie było tych rozmów. No właśnie, ten tu coś mówił, a w tym nic nie mówili. Tutaj dopiero jest mowa. Patrzcie, jak inaczej to wygląda. Widzicie to? Tutaj nie ma takiego, a tu jest taki obraz jakby, że coś się dzieje. Tu jest dalej ta donica. Jest krzesło. No i teraz będą uciekać. Okej, czyli to jest to samo, jak widzicie. Ja myślałem, że to jest nowa scena, ale to jest to samo wszystko. I kamera pająk poszedł zupełnie inaczej. Widzicie? Oni poszli w inną stronę. Ci skręcili w lewo, a ci tam zostali.
No i tutaj będzie bardzo dużo zmienionych rzeczy. Za chwilę. To jest to krzesło, co pomaga. Wydaje się, że coś to... W ogóle, wiecie, co mnie zastanawia? Czemu oni w analizach nie widzą tego sekretnego agenta w oknie? Mnie to zastanawia. Nikt z youtuberów o tym nie wspomniał. Chyba że Elita na tym wcześniejszym, bo nie oglądałem go, nie? Tu teraz jest ten most. Czekajcie, czy to jest w ogóle... Powinno być part 2. Nie, nie mówcie mi, że my oglądamy... I tu jest w ogóle sekretny agent, nie? W tym domu, tu. No i ona jest zmieniona, jej wygląd, nie? Całkowicie. Patrzcie, jak ona inaczej... Tu wygląda tak, nie widać jej oczu i tak dalej, a tu ma odsłonięte te buzie. I ta wyglądała tak przyciemnione, miała wszystko. Pomalowana była, ta nie. I tu widać jakieś rzeczy, a tu tych elementów nie widać. Ciekawe. No, tutaj widać, jak się pozmieniało. Inny rysunek. Nie ma tak przyciemnianych tutaj tych policzków, tu nie ma tego malunku, nie? I nie było tego dźwięku też. To ty, ucięli to. I tu wygląda bardziej tak demonicznie, nie? Strasznie bardziej demonicznie wygląda teraz. Patrzcie na to, nie? Jak sobie porównacie. O wiele bardziej.
No i szkoda, że tu napisów nie włączył, ale słuchajcie, co jest najlepsze, to w tym, że jak ona została zmieniona i wiemy, co te Skibidi Toilet mówią, to zmienia się w ogóle perspektywa, bo ja myślałem, to większość osób myślało, że ona po prostu jest tam za karę i zniewolona i że w razie czego zdradzi te astrotoalety, ale teraz po tej rozmowie wychodzi na to, że ona się lubi bawić przeciwnikami, tak jak kot. I tu jest kolejne nawiązanie do kota. Skibidi kota, albo no kot w butach mieliśmy też nawiązanie, ale wiecie, ona jest takim trochę kotem, który jak złapie mysz, to się nią bawi, zanim ją upoluje, czy coś takiego, nie? Więc też ja takie wrażenie odnoszę i jeszcze to, że jest taka bardzo, bym to nazwał, taka pastwiąca się nad ofiarą i tak dalej, nie? Taka bardzo szalona. No i co jest ważne, to to, że dostaliśmy informację o tym, że Tytan Kamera prawdopodobnie przeżył, bo ta drużyna, która go ścigała, została totalnie zniszczona. Został kontakt z nią urwany. Więc wygląda na to, że nie wiem, czy agent w tym nie pomógł, bo po prostu musieli pierwsze łączność stracić z nimi, czyli urwała się łączność i Astro nawet nie zdążyli poinformować, że coś im się dzieje, nie? I wtedy zostali zniszczeni, więc tutaj myślę, że była współpraca albo wysłanników agenta, albo sekretnego agenta, który odciął komunikację, a dopiero potem zostali zniszczeni ta grupa pościgowa, co ścigała Tytana Kamerę, nie? Tylko mam nieodparte wrażenie, że Tytan Kamera jest tak zniszczony, że albo go ulepszą Skibidi, albo on się w jakiś sposób połączy z G-Manem. Tak mi się jakoś to wydaje. Chyba że zostanie tak uszkodzony, że... No nie, dziwne, ciekawe, zobaczymy. Widzicie? I to tak trochę inaczej wygląda. No i tutaj niszczą te wszystko, nie? No i będziemy mieli dodatkową sekretną scenę, której potem nie ma. No i tutaj, słuchajcie, ja może zbyt pochopne wnioski wyciągnąłem, że wojna domowa i tak dalej. Wydaje się, że po prostu kamery nie będą chciały jakby współpracować i tyle. Raczej nie będą się walczyć. Być może TV Man tutaj powiedział, że będziecie tego żałować, bo po prostu nie przeanalizują tych części, nie? No. Tych części Skibidi Toilet. Ale gość jest mega wytrzymały, ty nic mu się nie dzieje, a rzucają w nim wszystkim, co leci, nie?
No ci nie wiedzą, co się dzieje. Ty, to jest ten! O kurka, ty, w końcu go widzimy. W końcu go widzimy. Ja się zastanawiałem, gdzie jest ta postać. Ta z retrospekcji, ten gościu, co miał biały ten garnitur, białą koszulę i czarne spodnie. No to to jest ten. A tu jest kamera ubrana właśnie w ten strój z retrospekcji Katie. Kev czy Katie jakoś tak, nie? To jest ten gościu. Niebieski krawat. To jest on. Czekajcie. A nie, słuchajcie, to nie jest on, bo on miał czarną koszulę i te spodnie. Widzicie, ta kamera ma strój teraz tej Kate. Ten to jest scientist pewnie, ale tego nie mamy. Tego dalej nie mamy. Myślałem, że to będzie tutaj, ale on miał czarną koszulę. I tutaj w tej bazie tego nie widać. Chyba że to jest te... Nie, bo tu spodnie ma też. Także dalej tego gościa tu nie ma, to mnie dziwi. Czemu my go dalej nie widzimy? No i tutaj widzicie, Plungera trochę ma broń. Ciekaw jestem, czy to nie jest zapowiedź, że Plunger w jakiś sposób wróci. To by było coś mega, nie? Widzę, że też miniaturka została zmieniona, słuchajcie, do Skibidi Toilet 73 Full. I widzimy, że też miniaturka do 76 też została zmieniona, także nieźle. Czy tu jest jakaś transkrypcja? Nie ma napisów żadnych. Titans Confront. Także słuchajcie, no odcinek rewelacyjny, będziemy oczywiście analizować niedługo też całość.